Znajdujemy się w Piaskowni koło Pułtuska, gdzie swoją premierę ma nowy Ford Ranger. Pytanie zasadnicze, jakie są zmiany w tym samochodzie? Jakie zmiany nastąpiły? Co doszło, co ubyło może? No i jakie ceny przede wszystkim tego samochodu?
Okej, więc e, mamy przyjemność pokazać Państwu dzisiaj najnowszą wersję Forda Ranger. E, jest to model, który zaczął być produkowany w, na początku tego roku. I jeżeli chodzi o zmiany, jakie wprowadziliśmy w tym samochodzie, to głównie jest to kilka elementów, takich jak zupełnie nowa linia nadwozia z nowym przodem, nowym grillem przednim, nowymi lampami. Drugą istotną rzeczą, która się zmieniła i to zasadniczo, to jest wnętrze tego samochodu. Zupełnie została na nowo przeprojektowane wnętrze, deska rozdzielcza, fotele i, i wszystko co w środku. Także ten samochód jest zupełnie już innym samochodem, zdecydowanie bardzo bardziej przypomina samochód osobowy i tak zresztą też się prowadzi. To także to, co wprowadziliśmy, pozwol-, pozwoliło na zastosowanie wszelkich nowych technologii, jakie są dostępne we współcześnie dzisiaj samochodach. Natomiast po raz pierwszy w samochodzie klasie pick-up pojawiają się takie systemy, chociażby wspomagające kierowcę, jak nie wiem, systemy um, zapobiegające zjech-, zjechaniu z pasa ruchu, czy też aktywne tempomaty, e, systemy zapobiegające czy próbujące uniknąć kolizji z samochodem poprzedzającym. Te wszystkie rozwiązania, które w samochodach mm, rzeczywiście osobowych wyższej klasy już od jakiegoś czasu są dostępne, pojawiają się po raz pierwszy w pick-upie. Wreszcie kolejnym, kolejną taką zmianą jest, e, są silniki, które zostały zmod-, zmodernizowane. E, oferujemy aktualnie silniki trzy jednostki napędowe o mocy większej o pięć i dziesięć koni mechanicznych od tego, co było. Czyli to są jednostki stutrzydziestokonna, stusześćdziesięciokonna z silnika dwa przecinek dwa litra oraz pięciocylindrowa jednostka trzy przecinek dwa, dwieście koni mocy. Także, e, dzięki tym silnikom oraz na przykład zastosowaniu elektronicz-, elektrycznego układu wspomagania kierownicy udało się zdecydowanie, mm, zredukować zużycie paliwa w tym samochodzie. Jest on bardziej oszczędny. W zależności od wersji ta, ta oszczędność w stosunku do poprzedniego modelu może wynieść nawet siedemnaście procent. Jeżeli chodzi natomiast o, o, o ceny tego samochodu, one generalnie są na poziomie zbliżonym do tego, ile kosztował poprzedni model i ceny Netto Forda Rangera zaczynają się od, zaczynają się od siedemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych netto, a kończą na kwocie stu trzydziestu siedmiu tysięcy złotych netto za najbogatszą wersję Wildtrak e, z silnikiem trzy dwa, dwieście koni e, i z automatyczną skrzynią biegów.